Yo ludzie, z tej strony Tomeczko, witam was w moim live komentarzu z gry Call of Duty Black Ops 1 ze złotym AK-47. I teraz odrodziliśmy się po złej stronie, ja tej strony bardzo nie lubię. Japa kapciu. Dwa headshoty. Ale lag. O kurwa. O. Sorry, to jest, że ten, ale się tak skupiam, bo od razu zacząłem, że ze streakiem. Dobra, i jeszcze jeden tutaj przyjdzie. Nie. Kurde, weź mi kolego, nie strasz tutaj. Ale beczka, jakby mnie zabił. Kurde, nie starczy mi amunicji. Fuck. A, słuchajcie, wejdźcie na ten próby, test live streamu, bo nie wiem, czy wam taka jakość będzie odpowiadała. I byście dali mi znać, czy będziecie oglądali live streamy w takiej jakości, a nie innej. 13 pocisków, ja jebiks. O kurwa! Pff, ja pieprzę! Sprawdzałem, jakiego mam streaka i mi gościu wyszedł za schodków. Nie spodziewałem się tego. Ale co za problem, nabijemy jeszcze raz. Noż kurna. No przez drzewo skan nie zadziałał. Dun, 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 dun. Już mi ten aim assist przez te skrzynki zaczął ściągać. Wiedziałem, że ktoś idzie. Trzeba to inaczej rozegrać.
Nice.
Our spy plane's in the air. Enemy care package incoming. Cobra on the way.
Czekaj na mnie. Jaki typ? Chyba wezmę sobie Infelt, żeby mi zabrakło ammo następnym razem.
Hostile RCXD spotted in your area.
Co? Co? Kurde, się tak rozkasałem. Teraz już będę trochę grał ostrożniej. Okej. Oni teraz będą pewnie na A. No i są na A. Jasnowidzenie tylko u Tomeczka.
Bravo secure.
Ja pierdzielę, nie wiem, gdzie mam iść.
We lost C.
Dobra, przyjmijmy tą flagę, bo jeszcze przegramy.
Alpha secure.
Jest git.
Friendly spy plane inbound.
Spy plane.
Spy plane ready for deployment.
No i teraz jedziemy na Blackbirda.
Our spy plane's in the air.
To już nie powinno być problemem. Jak oni tutaj stoją przy tych oknach.
Securing Charlie.
Ale fajnie, przełączyłem sobie na czułość 8 i teraz jestem taki mobilny.
All areas secure. Hold your positions.
Bardzo fajne uczucie.
We lost A.
Siódemka to jednak za nisko jest.
Friendly care package on the way.
O kurde.
SR-71 ready to launch.
No i gitara.
SR-71 online.
Teraz jeszcze nam dwóch brakuje do piesków. Coś takiego. Holy shit.
Securing Alpha.
Dobra.
Friendly spy plane inbound. All areas secure. Hold your positions.
Gdzie są te agenty? No ale przez ósemkę właśnie takich celów dalszych nie trafią.
Friendly RCXD deployed.
Odinu sekundu. Jezu, jaki kamper, jaj.
Dogs waiting on your go.
Zmarnowałem kolesiowi RCXD, ale moje pieski były ważniejsze. <laughs> No! Kurde. On biegać nie umie. On jest manekinem, nie umie się kibać.
We lost C.
Oj, jakie lagi. Jezu. Aha, tam ktoś poszedł.
All areas secure. Hold your positions.
No, leć, leć, Reksiu. Kurde, teraz tutaj tu mix słyszę, że ktoś strzela. No, dobrze słyszałem. I gitara. Tak się pusto teraz zrobiło na tej mapie. Nikogo nie widać. Kurde, dobrym sposobem jest w ogóle bieganie za tymi psami, bo one wiedzą, gdzie są przeciwnicy. Ej, no słuchajcie, no i skąd ja mam wiedzieć, że on tam jest? No nie mam po prostu pojęcia. Tak to już jest, jak się nie umie grać, to się chowa w krzaki i może mnie łaskawie zabijesz. O, tutaj słyszę jakiegoś gunfighta. Nie ma już nikogo. 170 punktów. Jeszcze 30, niecałe nam zostało.
Friendly Cobra inbound.
Tutaj ktoś zabija moich teammateów.
Victory is near. Keep fighting.
Gdzie on polazł? TF. Nie widzę tutaj nikogo. Ni cholery. Aha! <laughs> Już wiem, trzech zostało. <laughs> W sumie to im się nie dziwię. Dobra. Wynik 31-4, w miarę przeciętny. Sorry, że tak zamulałem w tym komentarzu, no ale wiecie. Tutaj skupienie, bo od razu na streaka wszedłem na początku. Dwa faile były przed streakiem. Słuchajcie, to by było na tyle. Jeszcze chciałem tylko mojemu koledze Padzikowi złożyć życzenia, ponieważ obchodzi on dzisiaj urodziny. Wszystkiego najlepszego, Padzik. No i to by było na tyle. Yo, pozostawcie łapkę w górę lub w dół. Tylko w tą w dół uzasadnijcie. Ale się rozgadałem na koniec. Dobra, jeszcze raz, siemano.